Pierwsza pauza. Przystanek Feucht.
Nie mów, tam innej jakości, on nie jest taki miękki.
Zatrzymaliśmy się do Maka, ale Niemcy w Maku nie pracują. Takie okoliczności przyrody. Prawdę mówiąc, to zawsze się zastanawiamy, jak tutaj ludzie mogą piknikować w takich warunkach.
Też próbujemy.
Tak, brudno i śmierdzi. Kto wymięka po minucie spaceru?
Gabi, Gabi.
Gabi, co ty aktualnie nosisz? Jak to określisz?
Tote bag. Już ci nigdy nie uwierzę. Mówisz, że nie będziesz jechać pod górę i zawsze robisz to samo.
Zamki z reguły są na górach. Pierwszy kryzys, kryzys tlenowy. Pasiągi wożą turystów w dół, żeby w dół też się nie męczyli. Hamulec górski, lot technika.
Zapauzuj. Wytniemy innych ludzi. <laughs>
I, i oto jest
Czujesz się, jak w Disneyu?
Vergessen Sie i kościół pielgrzymkowy. Myślę, że można się kąpać, chyba są nawet plaże. Godzina dwunasta.
Proszę, pan Robert kierowca, wyspany, wyspany, miejmy nadzieję, prowadzi samochód.
Po poziomie, po poziomie.
Z tyłu towarzystwo w postaci Gabriela, Zofia i Damian.
<laughs> Damiana się nie załapał.
Z przodu przed nami pan Robert powie, co widzimy.
W oddali za chmurami nie widzimy Zugspitze.
Droga wygląda ładnie, słonecznie i cały czas mamy filmować?
Nie, cały czas nie.
Będziemy to ciąć.
Co jakiś czas.
No i jeszcze ten most, bardzo ładny. Mi się podoba ta droga. Fajna taka kręta.
Nagrywaj, nagrywaj.
Bitte während der Fahrt an den Haltestangen oder Schlaufen festhalten.
Tu mają być ruiny zamku, ma być małe ukryte kino przy wejściu i jakiś bazarek.
To co to jest, jak ktoś nie może wejść?
No. Jadą po kogoś.
O, <laughs> pięknie się kołysze. <laughs> Się buja. Na środku to muszą być dopiero oscylacje.
Nie, ja to chowam. Źle mi się idzie.
O, że mogę iść, ale nie mogę się wychylać.
Słucham?
Uważaj, żeby ci nie zniknęło.
Przecież nie ma wiatru, mogłem drona wziąć.
O, przy tym metalu.
A teraz jak zawiało, to chyba ze sto pięćdziesiąt.
Nie no, za długi ten most, to już jest fajny. A w Czechach jest dwieście ileś.
Dłuższy o dwieście.
O, cholera jasna, ale wieje.
Jejku.
A, no już od
Nie.
Ale mega kołysze. Żebyśmy się choroby morskiej nie nabawili.
Normalnie to chodzić jak...
<laughs>
Ja nie mogę za tobą nie zrobić.
O, hej ho. Przez mostek by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho. Zwiałoby mi drona jak nic. Wieje tak się głowę urywa.
A czy ktoś może sprawdzić, jaka jest temperatura? Bo mnie się wydaje, że to jest
Tak?
Wysoka.
Czy tak?
pięćdziesiąt stopni.
No to tak robię cały czas.
To teraz mamy jeszcze jeden punkt programu.
A jakiś uśmiech, Gabi, z twojej strony?
Damian!
Zośka! Jest zajebiście, bo są bunkry.
Efekty specjalne dla turystów.
Ktoś kupił dymiarkę, ktoś kupił dymiarkę i...
O, już nie spada.
Takie.
Fajnie, jakbyśmy teraz widzieli, jak te całe ruiny spadają po prostu w dół.
Tak.
Das Museum den Ritter auf der Spur.
Cały rok szukamy atrakcji dla Was.
Das ist Holzstadel.
O!
A tu zameczek na skale po lewej stronie.
Co tam jest napisane? Biglietto ticket. To tylko pobierasz bilet.
Bierzesz tiketa.
Dlatego jest napisane.
Nagraj za to, jak bierze tiketa.
No właśnie, chcę to zrobić.
Branie tiketa we Włoszech.
Proszę go nie zgubić,
O, zaraz na nas spadnie, Aga. O nie!
Tam są tablice moje ulubione. To też Althalt.
ponieważ jesteśmy w niemieckojęzycznej części Włoch.
Mudena. Uważaj.
Campbell.
Nie, jakieś mieliśmy propozycje przecież i mieliśmy.
Albo jak w zeszłym roku, dwa tygodnie przed wyjazdem mama mówiła, zmieniam wakacje, jadę do Włoch.
A Hiszpania?
Do Hiszpanii nie jadę, bo się A nie,
Nic nie widzę.
Film zawsze coś. Teraz po twojej stronie, specjalnie, żebyś widziała po swojej stronie.
O, wow.
Aż po nie, widać koniec jeziora.
Nie wierzę, że tu jestem.
Za sześćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.